Kiedy żona odkrywa niewierność męża, postanawia podzielić się nim z jego kochanką. Pozwala to mężczyźnie mieć przy sobie dwie kobiety, chociaż wkrótce zdaje sobie sprawę, że zaspokojenie ich obu może go zabić. Gdy Jiří śpi, ktoś robi zrzuty ekranu jego historii czatu i drukuje obrazy. Rano Jiří budzi się i słyszy od swojego syna, Tondy, że jego matka zniknęła. Zdezorientowany sprawdza, co słychać u córki, Jiřiny, zanim jego żona, Zuzana, wraca do domu po zakupie śniadania. Podczas posiłku Jiří wspomina, że wychodzi na piwo z przyjacielem, Michałem. Choć podejrzliwa, Zuzana wzrusza ramionami. Rodzina szybko wraca do codziennych zajęć, podczas gdy inna kobieta, Lenka, otwiera swoją księgarnię. Jej współpracownik, Franciszek, również przybywa, narzekając na swoją randkę z poprzedniego dnia. Jednak uważa, że jego życie randkowe nie jest tak złe jak Lenki, ponieważ ona spotyka się z żonatym mężczyzną. W tym samym czasie Zuzana udaje się na uniwersytet, gdzie jej mąż pracuje jako profesor. Wślizguje się do jego klasy, nie zwracając na siebie uwagi, aby zobaczyć studenta rysującego ją z profesorem. To jeszcze bardziej irytuje zdradzoną żonę, więc podnosi rękę, aby zabrać głos, zaskakując męża. Następnie zaczyna czytać jego wiadomości do kochanki, podczas gdy jego studenci chichoczą na jego niezgrabny styl. Po tym odważnym występie wychodzi i wpada na Michała, którego oskarża o umożliwienie nielegalnych spotkań jej męża. Mimo gniewu kobiety, Michał później zapewnia swojego przyjaciela, że odkrycie prawdy przez Zuzanę może być dobre, ponieważ Jiří w końcu może być wolny. Tego wieczoru Jiří wraca do domu dopiero po tym, jak żona usypia dzieci. Gdy żona konfrontuje go, usprawiedliwia swoją niewierność jej brakiem zainteresowania nim. Słysząc to, Zuzana go uderza, twierdząc, że to on zdradził ich rodzinę. Dręczony poczuciem winy, Jiří spotyka swoją kochankę, Lenę, następnego dnia, aby zerwać z nią. Przyznaje, że Zuzana wie o ich związku, więc nie może się z nią już spotykać, martwiąc się o dzieci. Później Zuzana odwiedza swoją matkę, Aneszkę, i opowiada jej, co się stało. Jednak matka uważa, że wszystkie małżeństwa w pewnym momencie będą miały problemy z niewiernością, a ci, którzy zostają z partnerami, czerpią najwięcej ze swoich romansów. Na przykład, ojciec Zuzany kiedyś zdradził ją z siostrą Aneszki. Jednak zaakceptowała, że jej siostra była bardziej namiętna, podczas gdy ona sama nie czuła się pewnie w miłości. Akceptując niewierność męża, udało jej się spełniać jego pragnienia, a teraz ich romans stał się intensywniejszy niż kiedykolwiek. Właśnie wtedy przybywa ojciec Zuzany, Władysław, więc Aneszka opowiada mu o sekrecie Jirziego. Podobnie jak jego żona, nie martwi się o romanse zięcia. W międzyczasie Jiří ma lunch z Michałem, który cieszy się, że znów może z nim spędzić czas. Jednak Jiří wciąż narzeka na Lenę, więc zdenerwowany przyjaciel karci go za krzywdzenie wszystkich dla niej. Przez następne kilka dni Zuzana rozważa zdanie swoich rodziców na temat swojej sytuacji. W końcu odwiedza księgarnię Lenki i przedstawia się. Ku zaskoczeniu drugiej kobiety, Zuzana proponuje Lenie układ, mogą dzielić Jirziego, pozwalając mu na przebywanie w ich domach po tygodniu. Lenka śmieje się z tego, zanim pokaże żonie drzwi. Mimo to żona podąża za nią tego popołudnia, pozwalając im na prywatną rozmowę. Zuzana dzieli się tym, że Jiří jest przygnębiony od momentu zerwania z kochanką.
Zmartwiona, Lenka zastanawia się, co on myśli o tym układzie, ale Zuzana ujawnia, że jeszcze mu o tym nie powiedziała. Zanim wyjdzie, aby odebrać dzieci, zastanawia się, czy Lenka zgadza się na jej propozycję. Kobieta zapewnia ją, że się nad tym zastanowi. Zdeterminowana, żona zaczyna nawet wysyłać Lenie wiadomości w nocy, zaprzyjaźniając się z nią, aby ją przekonać. Aby to zakończyć, Lenka w końcu się zgadza. Następnego dnia Jiří zaczyna starać się o inne osoby w swoim życiu. Nawet zaprasza Michała na piwo następnego wieczoru, co cieszy jego przyjaciela. Ku swojemu zaskoczeniu wraca do domu i znajduje zarówno żonę, jak i byłą kochankę w salonie. Zuzana wyjaśnia, że postanowiła nie być już zdradzoną żoną, więc ona i Lenka zgodziły się dzielić opiekę nad nim. To zdumiewa Jirziego, więc odchodzi. Żona podąża za nim i zapewnia, że to uczyni wszystkich szczęśliwymi, nawet ją, która mogłaby potrzebować czasu z dala od przygnębionego męża. Na to Zuzana zaczyna pakować część ubrań Jirziego, aby Lenka mogła je zabrać. To sprawia, że Jiřina martwi się, że jej rodzice się rozwodzą, ale matka zapewnia ją, że ich tata nadal będzie z nimi czasami mieszkał. Gdy jej córka wychodzi, żona pyta Lenę, czy ona i Jiří używają ochrony, martwiąc się o to, że jej mąż mógłby mieć więcej dzieci. Lenka po prostu mówi jej, żeby się tym nie martwiła. Wkrótce Lenka i Jiří przygotowują się do wyjścia, chociaż Zuzana nalega na pożegnanie się z nową przyjaciółką. Całuje Lenę na pożegnanie i szepcze, aby ta cieszyła się ich nocą, zanim odejdą. W domu Lenki ona przygotowuje romantyczną atmosferę dla swojego kochanka, chociaż Jiří czuje się z tym niezręcznie, ponieważ nie jest przyzwyczajony do tak oficjalnego charakteru ich związku. Nawet odrzuca próby Lenki na bliskość, pozostawiając ją niezaspokojoną. Następnego dnia Jiří ogłasza Michałowi swój nowy układ. Jego przyjaciel myśli, że to nadal da mu czas na spotkania, ponieważ i tak wróci do Lenki, ale Jiří najwyraźniej zapomniał o ich umowie dotyczącej wyjścia na piwo tej nocy. To rani Michała. W międzyczasie Zuzana idzie do salonu z matką i wspomina o układzie, jaki zawarły. Aneszka uważa, że to zbyt dużo pracy. Potem obie odbierają Tondę ze szkoły, ale gdy Jiřina wraca do domu, dzieli się tym, że matka jej przyjaciółki uważa, że to niemoralne, by mąż spał w domu kochanki. Zuzana jest przerażona, że jej córka już mówi o ich układzie innym. Aneszka wkrótce przygotowuje się do wyjścia, gdy Jiří zajeżdża pod ich dom z przyzwyczajenia, zamiast pod dom Lenki. Lenka także prawie zapomina, że spędza noc, więc widok go staje się wspaniałą niespodzianką. Oboje w końcu kochają się tej nocy, chociaż nie idzie to zgodnie z planem. Bez nikogo innego do rozmowy, Jiří następnego dnia udaje się do Michała, przyznając, że miał problem z rozpoczęciem intymności zeszłej nocy. Zazdrosny przyjaciel z satysfakcją informuje go, że Lenka już go nie ekscytuje, odkąd ich związek nie jest już tajemnicą. Odmawiając zaakceptować tę sytuację, Jiří stara się pocieszyć przed pójściem spać, ale kończy dzwoniąc do żony, która ignoruje jego połączenia. Jego kochanka słyszy, jak próbuje zadzwonić do Zuzany, więc tłumaczy, że tylko chciał sprawdzić dzieci. Oboje spędzają kolejną noc bez namiętności. Następnego dnia Jiří wraca do Zuzany.
Syn wita go serdecznie, ale Zuzana nie wygląda na tak podekscytowaną, witając go jak gościa. Co gorsza, odkrywa, że jego żona zamieniła ich podwójne łóżko na dwa pojedyncze. Jiřina również pozostaje zimna w stosunku do rodziców i opuszcza stół bez słowa. Zuzana zapewnia męża, że ich córka w końcu zaakceptuje ich układ. W nocy Jiří w końcu ma prywatność, aby porozmawiać z żoną o ich umowie. Przyznaje, że jest pod wrażeniem, że to ona to wymyśliła, a Zuzana zapewnia go, że jest szczęśliwa, dopóki on jest. Jednak denerwuje się, gdy Zuzana uśmiecha się do wiadomości, którą otrzymuje późno w nocy, nie zdając sobie sprawy, że tylko umawia się z Aneszką. Następnego dnia Lenka opowiada Franciszkowi o czasie spędzonym z Jirzym, sprawiając, że ich wspólne chwile wydają się sielankowe. Jednak jej przyjaciel wątpi, czy naprawdę jest szczęśliwa. W międzyczasie Jiří ustawia nowe łóżka z żoną razem, a następnie dba o siebie, przygotowując się na intymną noc. Pakuje też swojego syna do snu i kupuje wino dla nich, ale Zuzana zasypia w pubie, gdzie spędza czas. Kiedy wraca do domu, kobieta zachowuje się bardziej pijana, niż jest, aby sprawić wrażenie, że miała szaloną noc. Jej zachowanie skutecznie psuje nastrój Jirzego, więc ponownie rozdziela łóżka i po prostu idzie spać. Gdy nadszedł czas, aby Jiří wrócił do Lenki, żona przekonuje go, aby zabrał dzieci, aby mogły poznać kobietę. Nikt nie jest tym podekscytowany, ale Zuzana nalega. Po przybyciu do domu Lenki, znajdują ją w skąpej odzieży, wyraźnie nieprzygotowaną na dzieci. Kobieta ma problem z dostosowaniem się do dzieci, więc aby ją uspokoić, Jiří próbuje wciąż być intymny z nią tej nocy, zauważając, że muszą być dyskretni. Jednak Lenka przesadza z ekspresją, co skłania go do zatrzymania się. Następnego dnia Zuzana prosi matkę o pomoc w wybraniu skąpych ubrań i zrobieniu uwodzicielskich zdjęć. Żona wysyła zdjęcia do męża, gdy jest na zajęciach, co go rozprasza. Mimo to Jiří pozytywnie reaguje na jej zdjęcia, rozpoczynając intymną wymianę wiadomości tekstowych. Na kolacji tej nocy Jiří twierdzi, że ma spotkać się z Michałem w pubie, więc zostawia Lenę z dziećmi. Zamiast tego jedzie do Zuzany i ma intensywny czas z nią po raz pierwszy od dłuższego czasu. Gdy wraca do Lenki, odkrywa, że ułożyła dzieci do snu. Przyznaje, że zaczyna lubić opiekę nad nimi. Jednak kiedy próbuje być romantyczna z kochankiem, on odrzuca jej zaloty. Wkrótce wraca jej rodzina, a Zuzana obdarowuje męża pocałunkami, na nowo zapalając ich romans. Gdy później układa Tondę do snu, syn przyznaje, że nie chce wracać do Lenki. Zuzana obiecuje mu, że ich tata wkrótce na stałe będzie mieszkał z nimi, sugerując, że to zaplanowała. W ramach swojego planu Zuzana wysyła Lenie wiadomość, zapraszając ją na imprezę w piżamach. Gdy ona i Franciszek przybywają w piżamach, odkrywają jednak, że wszyscy są ubrani formalnie na rocznicę ślubu Zuzany i Jirzego. Żona udaje, że przypadkowo nie wysłała Lenie wiadomości, aby powiedzieć, że zmieniła temat imprezy. Mimo to kontynuują wydarzenie. Zuzana wznosi toast za swoje małżeństwo i nowy rozdział w ich życiu z Leną włącznie. Jednak zarówno Jiří, jak i Lenka nie odwzajemniają jej radosnego nastroju. Później Jiří znajduje swoją kochankę, która sama topi swoje smutki. Próbuje ją pocieszyć, ale jego żona i teściowa to zauważają, więc Aneszka zmienia piosenkę w radiu.
Zuzana zaciąga męża, wspominając Lenie, że ich piosenka leci. W ten sposób małżeństwo tańczy, podczas gdy Zuzana spogląda, obserwując swoją rywalkę, która została sama. Teraz, gdy jej prawdziwe zamiary wyszły na jaw, Zuzana później podchodzi do kochanki swojego męża, przyznając, że odmówiła zaakceptowania mniej, niż na to zasługuje. Dziękuję nawet Lenie za opiekę nad jej dziećmi, pozwalając jej i mężowi na odbudowanie pasji. Wściekła Lenka nazywa ją szaloną, ale Zuzana tłumaczy, że jest żoną, a kochanka jej męża nie jest już potrzebna, ponieważ ona i Jiří się pogodzili. Z tym Lenka znika do łazienki, gdzie uspokaja łzy. Jednak znajduje tam również ubrania Zuzany, potwierdzając, że małżeństwo niedawno spędziło razem czas. W międzyczasie Franciszek zauważa, że Michał go obserwuje, więc flirtuje z nim. Michał jednak odmawia przyznania się do zainteresowania. Nagle Lenka zmienia muzykę na uwodzicielską piosenkę i zaczyna tańczyć w ubraniach Zuzany. Używa tego, aby uwieść pijanego Jirzego, co się udaje i denerwuje żonę. Następnego dnia Jiří wydaje się nie pamiętać o bitwie kobiet z poprzedniej nocy i z radością przygotowuje się na spędzenie nocy w domu Lenki. Nawet komentuje Michałowi, że małżeństwa nie powinny się rozpadać przez niewierność. Później Lenka udaje, że śpi, kiedy słyszy przybycie Jirzego. Zamiast użyć tego jako romantyczne powitanie, jednak uderza go w nos, aby uwolnić swoje frustracje, udając, że to był wypadek. Clumsily również go opatruje, aby zadać mu więcej bólu, podczas gdy Jiří nie zdaje sobie sprawy z jej złości. W ramach swojej zemsty Lenka uwodzi Jirzego, a następnie nagrywa ich prywatne chwile. Rano wysyła wideo do Zuzany, co sprawia, że ta jest podrażniona przez cały dzień. Aby upewnić się o swoim zwycięstwie, Lenka ustawia budziki, aby mogła wielokrotnie zaspokajać Jirzego przez wieczór. Z tego powodu Jiří jest wyczerpany, kiedy wraca do Zuzany następnego dnia. Jednak zmuszony jest do działania, kiedy żona niespodziewanie zjawia się w łóżku. Jego bardziej aktywne życie ostatecznie wpływa na niego, ponieważ obie kobiety walczą o jego uwagę przez dni. Wkrótce Michał zauważa go skrywającego się pewnego dnia. Zmęczony, Jiří prosi przyjaciela o pocieszenie, płacząc w jego ramionach. Kiedy wraca do domu, Jiří spodziewa się, że żona będzie chciała go w łóżku, gdy wróci, więc przygotowuje się. Jednak ona nie przybywa na czas, więc idzie do kuchni po napój. Zamiast Zuzany, jednak, przychodzi Aneszka z dziećmi, które widzą go w niezręcznym stanie. Innego dnia, skrzywdzona żona gotuje klopsiki z jedzeniem dla psów i wątróbką na noc przed powrotem do Lenki. Z powodu tego Jiří cierpi na zatrucie pokarmowe, gdy jest z nią, psując romantyczne szanse swojej kochanki. Następnego dnia Lenka narzeka Franciszkowi na to, jak zła jest Zuzana. Gdy to mówi, jednak, spada z drabiny, łamiąc nogę. Wykorzystuje swoją kontuzję, prosząc Jirzego, aby został z nią, podczas gdy ona wraca do zdrowia. Z tego powodu Zuzana konfrontuje męża podczas jego zajęć na temat łamania ich harmonogramu następnego dnia. Tłumaczy, że Lenka jest ranna, ale żona narzeka, że ma harmonogram i nie może po prostu zmieniać rzeczy dla nich. W związku z tym żąda, aby wrócił do domu tej nocy. Mimo to, Jiří zostaje z Leną tej nocy.
W związku z tym Jiřina dzwoni do kochanki swojego ojca, prosząc ją, aby pozwoliła mężczyźnie wrócić do domu, ponieważ jej matka się nie pojawiła. Jednak Lenka mówi nastolatce, że Jiří jest zajęty. W międzyczasie pijana Zuzana jest w barze, narzekając obcemu na swoje nieudane małżeństwo. Potem robi z siebie bałagan, kąpiąc się w fontannie w drodze do domu. Późną nocą Jiří budzi się na telefon od policji, ponieważ Zuzana została aresztowana za nieporządek w stanie nietrzeźwym. W związku z tym spieszy się, aby zapłacić za żonę, chociaż Lenka nalega, aby poszła z nim. Wkrótce dostają Zuzanę z powrotem do domu, karcąc ją za złe zachowanie. Jej mąż również gani ją za pozostawienie ich dzieci. Jiřina dodaje, że dzwoniła do Lenki wcześniej, aby poinformować ją o sytuacji, ale jej kochanka stwierdziła, że jej ojciec jest zajęty. W związku z tym Jiří również gani swoją kochankę, gdy wychodzą. Lenka jednak narzeka, że jej chłopak znowu sypia z Zuzaną, ale Jiří przypomina jej, że ta kobieta jest jego żoną. Gdy mają zamiar wyjść, Zuzana wskakuje przed ich samochód, nalegając, aby to ona miała czas ze swoim mężem. Biorąc pod uwagę postawę Lenki, Jiří zgadza się zostać z żoną, ponieważ cały jego związek z kochanką opiera się na intymności. Słysząc to, Zuzana świętuje, całując męża, więc wkurzona kochanka popycha ją. Kobiety zaczynają się fizycznie szarpać, więc Jiří grozi, że nie będzie sypiał z żadną z nich. Lenka próbuje go do siebie przekonać, ale Zuzana popycha ją. Kobiety znów zaczynają się bić, tylko aby zatrzymać się, gdy Jiří zaczyna odczuwać ból w sercu. Przestraszone, panie pocieszają go, ale on wymaga, aby zostawiły go w spokoju, zanim odejdzie, nie zdając sobie sprawy, że ich wspólna troska o niego sprawia, że trzymają się za ręce. W innym miejscu Michał ćwiczy z frustracji. Krzyczy także na zdjęcie Jiřígo, choć jego prawdziwe uczucia do przyjaciela sprawiają, że całuje obraz. Ku jego zaskoczeniu, mężczyzna rzeczywiście przybywa, prosząc o nocleg, aby uniknąć kobiet. To ekscytuje Michała, choć stara się to ukryć. Rano przygotowuje specjalne śniadanie do łóżka i całuje Jiřígo, aby go obudzić. To wtedy postanawia wyznać swoje uczucia wobec przyjaciela. To tylko przeraża Jiřígo, więc Michał żałuje swojego wyznania i obiecuje, że nie poruszy tego tematu, jeśli zostanie. Szkody jednak zostały wyrządzone, ponieważ Jiří nalega na odejście. Jakby rzeczy nie były wystarczająco skomplikowane, znajduje żonę i swoją kochankę razem, jakby się godziły. Zmęczony tym wszystkim, po prostu idzie spać. Do Bożego Narodzenia wszystko wydaje się wracać do normy. Jiří spotyka się nawet z Michałem, który stara się zapomnieć o nim, rejestrując się na aplikacjach randkowych. Przypadkowo pasuje do Franciszka i jest podekscytowany nowym związkiem. W przeciwieństwie do tego, Jiří wraca do bycia dzielonym przez dwie kobiety, chociaż teraz przestały ze sobą rywalizować. Pewnej nocy mężczyzna zaprasza obie kobiety na spotkanie. W drodze do miejsca spotkania Lenka wspomina Zuzanie, że czuje, jakby jej biust urósł, nawet oferując, by ta dotknęła jej w celu porównania. Następnie przybywają do niedokończonego mieszkania, gdzie Jiří ujawnia, że postanowił przeprowadzić się do własnego miejsca, aby być samemu, ponieważ zmęczył się życiem w dwóch światach. To rozwściecza obie kobiety, a gdy na niego krzyczą, Jiří znowu odczuwa ból w klatce piersiowej. Biorąc pod uwagę, że widziały, co się wcześniej zdarzyło, panie nie traktują tego poważnie i myślą, że udaje, aby zatrzymać je w kłótni. To zostawia mężczyznę na cierpienie. 8 miesięcy później Lenka i Zuzana zabierają dzieci na wieś, w tym niemowlę córki właściciela księgarni. Jednak Jiří stał się niepełnosprawny po udarze, pozostawiając kobiety bez wyjścia, jak tylko się nim zaopiekować. To jednak pozostawia go na ich łasce.